Siemanko, dzisiaj wam stąd muszę nagrać i muszę to szybko nagrać. Z trzy minuty, bo inaczej nie uda się. E, dzisiaj wam powiem, co sądzę o moich piosenkach. Typu, nie wiem, Hajs, Idę, Idę dwa, Puszczaj Molokitę, coś tego typu, no. I dzisiaj wam powiem, co sądzę o tym. Jest dosłownie teraz godzina szesnasta trzydzieści, więc jestem w bo wróciłem z basenu, ale wczoraj to później nagrałem, więc jest dobrze. O ile wy to będziecie widzieć. Więc tak, co dzisiaj, co dzisiaj, co dzisiaj mogę zrobić? A, no mnie już jej, ja jestem idiotą. E, więc tak. Moja pierwsza piosenka, jaką nagrałem, jaka mi się wyświetla, to jest Tutaj jestem. Ojeju. Pamiętam jeszcze tą piosenkę. Ojeju, pamiętam to. Hejty. Tutaj jestem, pamiętam.
Tutaj jestem, tutaj jestem.
Jakim ja byłem idiotą. Ja miałem dosłownie z pół roku temu to było. Więc tak, o, no nie powiem wam wszystkich też. No sądzę na pewno o moich piosenkach, że nie są jakieś najgorsze. Nie są fajne. Są takie średnie takie. Że są takie, że mi się wydaje, że ja się nie staram nad tym, a się, że ja się staram trochę, tak mi się wydaje, ale jednocześnie, że się w ogóle nie staram. I on to totalnie w dół. No więc tak mam właśnie. I jeszcze o, o moich piosenkach sądzę, że no, że są głupie trochę, że są głupie tak szczerze, że są... Zostaw łapeczkę chociaż za to, bo niektóre mają bardzo dużo, mają dużo łapek w dół, mają dużo nawet. Niektóre mają pod piętnaście dwadzieścia na jakieś pięćdziesiąt, na, pi-, na jakieś pięćdziesiąt, więc no może nie aż tak, no ale no, no myślę i teraz chyba najmocniejsza rzecz, wydaje mi się, że, że jestem jakimś bardzo słabym artystą. Nie wiem czemu. Że po prostu nie wiem. Na-, nagram jakąś piosenkę, ją wrzucę i, i myślę, że będzie albo hejt, albo hejt.
No i to tylko powiem. Co ja miałem teraz zrobić jeszcze? Co ja miałem powiedzieć? A, i że ja tego nie nagrywam po prostu, wiecie, że dla wyświetlenia albo do czegoś, tylko po prostu, żebyście mogli to posłuchać, albo ja. Ja nie posłucham takiego gówna. Czemu ja się sam wyzywam? Dobra, ja muszę już kończyć. Dziękuję wam za oglądanie. Ledwo co się wyrobiłem, ale jest. Szybko to nagrałem, ale jest spoko i tak. Więc ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. I wam powiem tylko, że narka, no. Zost- I zostaw suba, narka. Widzimy się chyba za dwa dni.